Cześć, jestem Kuba z kanału Mount Brick. W dzisiejszych dziewiątych potencjałach zaprezentuję Wam kanał, który już długo czeka na ten odcinek, czyli LEFI YT. LEFI YT ma na swoim awatarze Messiego. Na dzień dzisiejszy nie posiada on banera. Prowadzi on serię Fakty o. Warto wspomnieć, że wystąpiłem w tej serii. Nagrał on już między innymi fakty o Pudim Ninja, a także o Lloydzie Malinie. Niedawno na jego kanale pojawił się konkurs, jednak ten już został rozstrzygnięty. Jego kanał został założony dwudziestego ósmego października dwa tysiące osiemnastego roku. Jak na tak krótki okres zdobył dużo subskrypcji. Jednak cały czas powinien ich mieć więcej. Ma krótki, ale treściwy opis, w którym napisał, że nie nagrywa tylko Lego. Bardzo polecam Wam jego kanał, dobijcie mu do stu pięćdziesięciu subskrypcji. Żegnam. Pa!